Stoimy, proszę Państwa, przed dość ciekawym okazem polskiej myśli technicznej, karetką reanimacyjną typu Nysa. Są tacy, którzy doskonale ją pamiętają, zwłaszcza doświadczeni ratownicy medyczni, pielęgniarki i lekarze. Jak wyglądał ten samochód, który ratował życie w latach 70. i 80., a trzeba wiedzieć, że pierwsze karetki reanimacyjne typu Nysa to rok 1969.
Pierwsza w Polsce karetka reanimacyjna, wyposażona w urządzenia przeznaczone do ratowania pacjenta już podczas transportu. Wysyła się ją do wypadków, w których ustała działalność serca.
Jak wyglądało wnętrze tego samochodu? Proszę Państwa, zobaczcie. I oto pozwalam sobie na to, żeby zasiąść za kierownicą tego niezwykłego auta przy pomocy właśnie takich instalacji, takiego radiotelefonu. Komunikowano się ze szpitalami, ze stacjami pogotowia ratunkowego. I coś, co w tym aucie jest chyba najbardziej niezwykłego, to zespół sygnalizacji dźwiękowo-błyskowej czeskiej Tesli. Oczywiście sygnału dźwiękowego nie uruchomimy z racji na zabudowania.
Ale sygnały błyskowe nieco wcześniej Państwo żeście widzieli. Nie wiem, czy Państwo doskonale mnie słyszą, ale również można było nadać krótki komunikat przez mikrofon. Najczęściej taki komunikat nadawano dla kierowców znajdujących się na zewnątrz samochodu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Dziękuję również wszystkim miłośnikom Krakowskiego Muzeum Ratownictwa, którzy pozwolili mi nie tylko wejść do tego auta, ale również na nowo odnaleźć dziecięce wspomnienia lat 80.